Panie i panowie, witam was w kolejnym odcinku z Minecrafta na jeden piętnaście. Dzisiaj jesteśmy w nowym miejscu, ponieważ w dzisiejszym odcinku zrobimy farmę guardianów, więc zaczynajmy ten odcinek, a wy możecie zostawić lajka, jeżeli tego nie zrobiliście. Jestem coraz lepszy w te żebraniu lajki, lecz jak mówiłem, dzisiaj zrobimy farmę guardianów. Jesteśmy tutaj przy Atlantydzie, której znaleźliśmy na live'ach, więc dzisiaj po pierwsze muszę to wszystko obramować, już powoli zacząłem to robić, trochę na live'ach, trochę po live'ie, lecz pokażę wam mniej więcej, jak to obramować teraz, ponieważ jeżeli tu zlecę na dół, albo popłynę na dół, to widzicie, tu jest koniec tej struktury, więc idziemy raz, dwa i trzy kratki od niej i po prostu i lecimy piaskiem do góry i tak robimy z każdego boku tutaj i potem to wszystko musimy obramować i potem musimy użyć e, tych gąbek, które dostaliśmy z tej właśnie Atlantydy, tej, tej struktury tutaj, ponieważ jest szansa, że w środku znajdziecie właśnie pokój z gąbkami oraz te guardiany, które dają wam slownessa, mogą wydropić wam gąbkę, więc takie dostajecie. Lecz ja tu posiedzę jeszcze kilka godzin i to wszystko obramuję i potem zobaczę was, jak już będę to po prostu chciał osuszyć wszystko, ponieważ będę musiał osuszyć całą wodę tutaj oraz cały środek tego budynku, więc to mi chwilę potrwa. Ja to właśnie zrobię pomiędzy cięciami, lecz naprawdę to chwilę potrwa. Pewnie wam nie pokażę, jak będę to wysuszał, ponieważ w tej wersji snapshota jest jakiś taki mały bug, ponieważ jeżeli zejdę tutaj, tu już wysuszyłem kawałek, powiedzmy, że chyba tutaj na górze mogę to zrobić. Jest taki mały bug, ponieważ laguje mi cała gra, jeżeli próbuję to wysuszyć, więc położę to i jest taki mały bug na sekundę i potem jak to niszczę, o, jak to niszczę, to nie ma na razie tego bugu, lecz trochę się to buguje, więc po prostu wolę to zrobić poza kamerą. Więc zrobię to wszystko i zobaczymy się już, jak to będę miał obramowane i wysuszone. Jak widzicie, wszystko już obramowałem teraz. Co cztery kratki muszę zrobić kolejny taki pasek, ponieważ będę musiał to sekcjami, em, sekcjami po prostu wysuszać, ponieważ zrobimy taki pasek w tą stronę, cztery, czyli tu raz, dwa, trzy, cztery, pięć, tutaj zrobimy kolejny pasek, który będzie szedł w tamtą stronę i potem podzielimy to na kolejne sekcje i to będziemy powoli i powoli wysuszać. Ok, przygotowałem sobie taki pojedynczy tutaj, żeby wam pokazać mniej więcej, jak to będzie wyglądało, więc jak już zrobimy pasek w tą stronę, to dokładnie tak samo robimy po tej stronie i mamy taki mały kwadracik. Jeżeli one mnie przestaną bić, to będę szczęśliwy, lecz po prostu teraz będziemy tutaj stawiać yy, gąbki i to będzie nam wodę yy, po prostu zabierało, nie wiem jak to inaczej nazwać. Lagi są na tej wersji, normalnie jak mam na tym w normalnej wersji Minecrafta, nie snapshotach, to wszystko dobrze działa, a tutaj no to działa tak źle. Nie wiem czemu, ale powoli tak idziemy na sam dół i jak się niedługo te lagi skończą, jak tylko to zrobię, będę musiał zresetować save'a i wszystko powinno być ok. Jak widzicie, teraz zostało mi tylko to tutaj, więc nie wiem, użyjmy po prostu... A, to jednak nie zadziała. Tak i teraz tak i możemy pochodniami to zrobić. Widzicie, jak to się robi fajnie pochodniami, ok. I teraz oświetlę tutaj tylko, żeby żadne moby mi się nie zrespiły. Zrestartuję sobie save'a i zrobię dokładnie to na całej tej platformie. Tylko poczekajcie, weźmy elytrę i polećmy na góry i zobaczcie, teraz będę musiał tu zrobić wszędzie. Ten kawałek mi tyle potrwał, a ja muszę zrobić to z tym wszystkim. To mi zajmie rok po prostu. Wystarczy teraz zniszczyć piecyk i myślę, że już wszystko tu wysuszyłem. Może gdzieś tutaj ominąłem kawałek wody, lecz chyba już to wszystko wysuszyłem. Lecz załóżmy elytrę ponownie i miałem tu jakąś dziwną sytuację, ponieważ w jednym momencie to mi tutaj po prostu jakiś, jakaś grupa pillagerów mi się tu zrespiła w tym miejscu tutaj. Jeden miał to flagę, zabiłem go i dostałem efekt Bad Omen. Lecz czemu one się tu zrespiły? To mnie dziwi. Lecz moim zadaniem teraz jest wykopanie całej tej struktury tutaj aż do, myślę, chyba tego poziomu, więc to zajmie mi kolejne kilka dni pewnie, ponieważ dzisiaj już tego nie dokończę, więc ja myślę, że za, zobaczę się za chwi-, z wami za chwilę. Już, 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 na, już nawet nie umiem mówić, rozumiecie to? Tyle już robię tą farmę, że zapomniałem, jak się mówi. Jak to zawsze ja przypadkowo wyciszyłem mój mikrofon, więc teraz muszę to dograć. Więc to, co tutaj zrobiłem, to wymierzyłem środek dokładny tej całej, em, tego całego pomieszczenia. Następnie trzeba tutaj zbudować hopery cztery na cztery, które musimy podłączyć do tej jednej skrzyni. Następnie musimy to obramować oraz na samej górze kładziemy w hopery, które podłączymy pod drugą skrzynię. Teraz tutaj położymy tabliczki, żeby na samej górze położyć lawę. Więc z jednej strony lawa, z drugiej strony lawa i teraz musimy zrobić platformę. Platforma to oczywiście najłatwiejsza rzecz do zrobienia, więc robimy platformę dwadzieścia dwa na dwadzieścia dwa oraz następnie musimy to wszystko obramować do poziomu wody. Chwilę to potrwało, lecz wreszcie już to zrobiłem, więc teraz musimy wziąć trochę budulca, w moim przypadku dirta oraz trochę drewna. Z drewna musimy zrobić bardzo, ale to bardzo dużo patyków po pierwsze. Tyle wystarczy, zob-, powinno na razie wystarczyć i musimy zrobić fence gate'y.
I, i teraz jak to widzę, to będę potrzebował o wiele, ale to o wiele więcej, ponieważ, ponieważ na poziomie drugim tutaj musimy położyć dirta. Oraz na tym dircie musimy położyć oak fence gate'y w ten sposób wszędzie oraz je otworzyć. I to musimy zrobić na całej tej platformie właśnie na tym poziomie. Nie na innych poziomach, tylko na tym, żebyście zrozumieli. Więc ja to szybko zrobię i wtedy do was wrócę. Mogłem to gdzieś źle położyć, może jakiś tam być zamknięty, lecz chyba jest wszystko dobrze, więc teraz na samej górze robimy kolejną taką platformę z dirta i na tej platformie musimy wylać wodę. Nieskończone źródło zrobić na całej platformie, więc teraz to szybko zrobię i wrócę do was, jak już to będzie gotowe. Czy to mi pomoże? Nie, ale już mamy nieskończone źródło tutaj, że to mi zaoszczędzi trochę czasu. Zajęło mi to coś trzydzieści sekund może, ponieważ jeżeli będziecie wylewali na tych rogach tutaj, to już jak dojdziecie do tamtego rogu, to już wszystko powinno się zamienić w nieskończone źródło, więc teraz wystarczy, że to wykopię oraz na samym dole będę musiał położyć wodę, żeby zle-, zlatywała do właśnie tych hopperów. Ale najpierw muszę zniszczyć ten dirt. Jak już wykopiecie cały ten dirt, to na każdym boku robicie właśnie takie coś i potem będziecie musieli wylać wodę dookoła tego wszystkiego i wtedy wszystko powinno zlatywać tutaj i się zatrzymać przy tych hopperach, jeżeli wszystko dobrze wyliczyłem. Więc teraz zacznijmy z wodą i całą drogę teraz będę musiał to robić. Mam nadzieję, że wszystko zadziała. Lecz pamiętajcie, żadna woda nie może tu być postawiona na tych blokach tutaj, ponieważ wtedy ta farma nie zadziała i zaleje wam to obsydian. Lawę. Pomyliłem się. A no i oczywiście znów wyciszyłem przypadkowo mikrofon, więc muszę to oddzielnie nagrywać. Lecz jak już to zrobicie, to idziecie na górę, robicie platformę na Y sto pięćdziesiąt. Na tej platformie będziecie właśnie awczyć i teraz powinny wam się te moby tam respić. Jak widzicie, trochę lutu już z tego dostałem, lecz ja myślę, że tutaj zakończę ten odcinek. Jeżeli wam się spodobał, zostawcie lajka, subskrypcję i komentarz i zobaczymy się w kolejnym. Cześć!